W poprzednim odcinku w drogerii powiedziałam, że mam dla Was bonus. Tym bonusem była menstruacja. Temat, którego właściwie na YouTube nie znalazłam. Chciałam znaleźć jakieś informacje na temat tego, jak kobiety radziły sobie z menstruacją kiedyś, jak sobie radzą dzisiaj. Porównanie. Nie znalazłam nic na YouTube, może źle szukałam, ale zauważyłam, że jest to temat, który wymaga poruszenia, no bo jesteśmy kobietami, no i fajnie byłoby mieć jakąś świadomość, wiedzę, jak radziły sobie kobiety naście lat temu, 10 lat temu, bądź może nawet jeszcze wcześniej. Dziękuję babciu, że zgodziłaś się na ten nietypowy odcinek. Jakbyście widzieli minę babci, kiedy powiedziałam jej, że czy nagra ze mną taki odcinek, <laughs> ale dała radę i siedzi tu z nami. <laughs> Babciu, może zacznijmy od tego, jak wyglądało to za czasów twojego dzieciństwa. Może zacznijmy od dzieciństwa. Może powiedzmy tak pierwsza miesiączka, albo pierwsza w ogóle wiedza na temat tego, że kobieta ma mieć miesiączkę, no bo przecież nie od urodzenia to wiemy.
Od urodzenia dzisiaj żyjemy w cudownych czasach, o których możemy rozmawiać i zawsze coś wiedzieć na ten temat. No nie było to takie proste. Był to temat tabu w latach 50., naprawdę już był to temat tabu.
Mhm.
I oczywiście więcej się wiedziało z poczty pantoflowej od osoby do osoby, od koleżanki do koleżanki.
Okej.
I o dziwo chłopcy zawsze wiedzieli więcej niż my. To było niesamowite, bo nieraz takie były docinki, przycinki i tym podobne rzeczy. Ja nie pamiętam, jak mamusia mi to mówiła, jak rozmawiałyśmy o tym, ale były to bardzo trudne czasy.
Okej.
Bardzo trudny to był okres dla kobiet, gdy nie było podpasek, wkładek, tamponów. Nie było.
Ale kobiety rozmawiały o tym między sobą, czy w ogóle?
Nie, bardzo rzadko. Bardzo rzadko się o tym rozmawiało. Nie było to temat tabu, który istniał naprawdę bardzo, bardzo długo. Zupełnie niepotrzebnie. No,
Naturalna rzecz, prawda?
tak nas stworzył dla osób wierzących. Tak nas stworzył Pan Bóg, a dla niewierzących tacy jesteśmy, nie? Ot po prostu.
Co używano w takim razie, jeżeli nie było podpasek, tamponów?
Używano wszelkiego rodzaju szmatki. I z biegiem czasu się śmiałam, że dobrze, że w użycie weszła wata, legnina wata, bo by brakło pościeli do targania na szmatki.
Mhm. Mhm.
Był w domu specjalny garnek, w którym te szmatki się również wygotowywało, żeby były wielokrotnego użycia.
Mhm. No właśnie, jakaś higiena, nie? Mhm.
Tak, to by mamusia zawsze powtarzała. Muszą być wygotowane w szarym mydle. Nie pamiętam, czy coś dodawała do wybielania, ale ja nie bardzo pamiętam, nie?
Mhm.
No potem przyszła lignina, która była okrutna, okrutna, bo się zwijała. Robiły się takie grudki, domyć to, umyć to, żeby się nie przesuwała w kroczu, jak się szło.
No właśnie, bo to trzeba jakoś przymocować.
<laughs> Była specjalna agrafka tylko do tego. Majteczki były tylko do tego, agrafka była tylko do tego, którą się przypinało i w ten sposób się nie przesuwało.
Mhm. Niesamowite.
Już w szkole później to nie ćwiczyłyśmy, jak miałyśmy miesiączkę. Było to zwolnienie. Poszło się do lekarza i się mówiło, nie? I dostawało się zwolnienie bez problemu.
Mhm.
Czasami wychowawca od zajęć fizycznych sam zwalniał.
Ja nie unikałam nigdy ćwiczeń na zajęciach fizycznych na WF-ie. Wręcz ja zawsze lubiłam, nie miałam z tym problemu, nie?
Mhm.
Ale były takie, no różnie dziewczyny to znosiły, nie?
No właśnie, bo podczas menstruacji, tym bardziej, że jeżeli gdzieś tam się coś przesunie, przecieknie, to
Ale to nie był taki WF jak dzisiaj. Myśmy naprawdę 45 minut to myśmy miały ćwiczeń, takich, że pot się lał nam po twarzy.
okej.
I byłyśmy zawsze sprawne, nie było problemu. Ja nie wiem, dlaczego dzisiaj taki problem WF. Ruch fizyczny był dla...
Chyba im wygodniej jest, tym bardziej się my ludzie rozleniwiamy.
Być może, no na pewno coś w tym jest.
Coś w tym jest.
No i potem przyszła wata, to już było super. To już było super.
Mhm. Ale to już było jednorazowego użytku, prawda?
Tylko jedno, tak, lignina była jednorazowego użytku, wata później była też jednorazowego użytku, tym, że trzeba było odpowiednio zapakować. Wiem, że nawet były zbierane, to jak się paliło w piecu, to się wrzucało do pieca i się spalało. To było bardzo wygodne, bo nie było tyle odpadów, co dzisiaj. Nie pójdziesz do kubła i nie wrzucisz. Nie było.
Tak.
Wszystko było mało opakowań, mało się zużywało takich rzeczy, więc nie było z tym żadnego problemu, nie? Po prostu się wyrzucało i już, nie? Gorzej było zawsze latem, bo no, miałyśmy troszeczkę ciężko, bardzo ciężko bym powiedziała, nie? Ale nie robiłyśmy z tego tragedii. Taka była powinność, tak po prostu było, nie?
Tak było, no. No tak, jak nie było wyjścia, no to po prostu się... Co do czego nie mamy opcji zmiany, no to po prostu tak się robi, no i tak.
Nie no, przyzwyczajamy, no to my. A jak sięgniemy do historii, do historii, przecież co miały kobiety?
Dokładnie. No właśnie, historia. Starożytność, średniowiecze i tak dalej.
No, wyczytałam kiedyś w literaturze jakiejś, że niektóre na przykład wełnę owczą sobie wkładały i to się prało, bo nie było. Więc wyobrażamy sobie, jak to było ciężko. Kiedyś to też wyczytałam oczywiście, panie bogatego domu to sobie miały specjalne podpaski szyte właśnie z materiałów. Potem się to prało, ale nawet każda miała swój inicjał wyszyty na tych wkładkach wielokrotnego użytku.
Okej. No to nawet nie głupie, no bo tak mieć po kimś z prania.
No, jak było ze 6 córek w domu, to dopiero było. I to było wielką tajemnicą, wielkim wieczny temat tabu, nawet wśród lekarzy. No, nie chciałabym ani nikogo, ani niczego oceniać, nie? Ale zawsze uważam, że taki zostaliśmy stworzeni, tak mamy, to więc o wszystkim rozmawiajmy, nie?
Jak najbardziej jestem tego samego zdania, a w takim razie, jak w ogóle jeszcze tak nawiążę do tych czasów jeszcze przeszłości, to też wyczytałam, że kiedyś to w ogóle nawet kobiety mniej zamożne nawet nie miały takich, nic tam nie miały.
Nic nie miały. Przepraszam, ciekło po nogach.
Ciekło po nogach.
Ciekło po nogach.
Mhm.
Albo się zamykało, zresztą do dzisiejszego dnia w wielu plemionach czy ludach, nawet w Himalajach kiedyś na Wojciechowskim programie było. Ona jest zamykana w specjalnej piwnicy, bo jest nieczysta.
Mhm.
No i ona tam siedzi biedna ileś tam dni, dopóki nie przestanie, dojdzie do siebie. Nie? No, człowiek nałożył sobie jakieś tam karby zupełnie niepotrzebne, komplikując sobie życie i wszystkiemu jeszcze winna kobieta, bo ma miesiączkę. No nie będę komentowała.
Tak, bo właściwie wszystko, co jest w naszej rzeczywistości, to co się dzieje, to o tym decydujemy my ludzie i to my ludzie tą rzeczywistość swoją tworzymy, więc no właśnie takie rzeczy, które się pojawiają, że zamykanie kobiet, no to tylko ludzie to tworzą.
Przepraszam bardzo, nie ubliżam panom, ale to wszystko stworzyli faceci. No, nie ubliżam. Takie były czasy, trzeba to zrozumieć, że to było zupełnie inaczej. To my żyjemy naprawdę w cudownym okresie czasu. Naprawdę. Mamy tyle wygód.
Mamy ogrom wygód, wyboru,
Wybór i wybór. I dzisiaj możemy wybrać nawet podpaski ekologiczne, te, które nas nie uczulają.
podpasek.
Ile miałyśmy przypadłości związanych z tym, że było to takie, a nie inne, nie? Naprawdę to było kłopotliwe.
Właśnie, jak już o tym nawiązałaś, to jest bardzo ciekawe, żeby o tym powiedzieć, żeby zwracać uwagę na to, jakie wkładki czy tampony używamy, żeby były bez jakichś różnych dodatków sztucznych, plastików w składzie, bo to, co tam też wkładamy, za to też odpowiadamy, za nasze miejsca intymne i czy będą zdrowe, my w większym stopniu możemy o tym zadecydować, więc zwracajcie uwagę na to, żeby wkładki na przykład były bio, żeby były 100% wełna i bawełna, właśnie bawełna i żeby się sobie tam żadnych sztuczności, a nie daj Bóg jeszcze jakichś tak zapachowych, dodatkowych, nic takiego.
Bawełna. No. Nie muszą być zapachowe. Nic takiego, żadnych zapachów.
Pryskanych, tak.
Tak.
A kiedy pojawiły się podpaski?
Już lata 80. to już był luksus.
Mhm.
Lata 80. to już był luksus. Ja nie pamiętam, czy był problem z dostaniem, czy tam jak to było, ale już wtedy miałam i to był po prostu luksus.
Mhm. Mhm.
Były duże, spore, dzisiaj są takie wchłaniające, a wtedy tego nie było, nie?
No tak, po prostu grube, no ale przynajmniej było, przynajmniej się trzymało majtek, przynajmniej można było normalnie wymieniać, bo normalnie chodzić.
No, grube, ale były. <laughs> Tak. Tak, i normalnie chodzić, a nie szło się, nogi się ściskało, żeby się nie poruszyło, nie?
No właśnie, niesamowite.
No tak było.
A co dopiero tampony albo jakieś jeszcze kubeczki menstruacyjne, no to już w ogóle.
To nie, kubeczki to już jest poza mną, to już tak jakby naprawdę, to ile mają, ze 20 lat jak mają kubeczki?
Mhm.
Może nawet nie mają chyba.
Oj, nie wiem, może być.
Nie wiem, nie pamiętam, to już po prostu,
Ja czasami używam od jakichś, nie wiem, może 5 lat. Co prawda czasami są średnio wygodne, szczególnie jak jestem w podróży i jest łazienka bez umywalki, toaleta bez umywalki, no to wtedy jest problematyczne i w takich sytuacjach sięgam faktycznie po tampony, bo po prostu można wyciągnąć, wyrzucić i tyle.
no. Jest tak.
A no kubeczki są fajne, bo są wielokrotnego użytku. Ja ten, który kupiłam, pierwszy swój mam do dziś i jest w stanie idealnym, więc Inwestycja, nie wiem, kiedyś to faktycznie, jak ja kupowałam, to kosztowało może około 150 zł, 200 zł, teraz nawet po 50 zł widziałam takie kubeczki, także naprawdę jest...
No to się szybko zwraca. No, tamponów ja nie, bo tampony przyszły później, ale to nie moja bajka.
Tak, naprawdę to jest...
Nie lubiłam. Nigdy nie lubiłam. Nie lubiłam, nie lubiłam, nie lubiłam.
Nie lubiłam. Buba! Buba, chodź, towarzyszko nasza. Ty nie musisz tamponów nosić, chodź! Buba się zirytowała.
No.
<laughs>
Także to jest naprawdę, no, czas pod bardzo wieloma względami. O, wygląda.
Mamy dwóch towarzyszy psich tutaj wokół. <laughs> Także przerywnik na łyka kawki.
No, na łyka kawki przyszedł klusek. <laughs> Super. Także żyjemy naprawdę. Macie dziewczyny super wygodę, super sprawę i cieszmy się z tego, że to tak jest. Naprawdę.
Naprawdę, cieszmy się, korzystajmy. Żyjemy w pięknych czasach, więc jak najmniej narzekania na cokolwiek.
Rok bez narzekania, tydzień bez narzekania, miesiąc bez narzekania. Nie narzekajmy.
Każdy dzień bez narzekania, <laughs> nie narzekamy. Tak, tak jak właśnie Buba mówi. No dobrze, to mam nadzieję, że wyczerpałyśmy temat. Jest to bardzo interesujące. Ja szczerze mówiąc nie myślałam o tym wcześniej, że no okej, wyobrażałam sobie właśnie jakieś, nie wiem, może pieluchy tetrowe, coś cokolwiek, tak jak się...
A ta pielucha tetrowa tu przyszła później, przecież jeszcze wcześniej nie było pieluch.
No właśnie, nie? No właśnie.
Wyobraźmy sobie, jak były pieluchy lniane. Len, który był naprawdę siemierzny, twardy, ostry. Ja pamiętam prześcieradła, czy
A miejsca intymne takie delikatne, nie? No i jak to?
no tak. Nie no, cudowny czas, cudowny. Pod tym względem cudowny. I cieszmy się z tego, korzystajmy, wybierajmy swoje jedne i te ekologiczne, naprawdę, żeby nie było żadnych powikłań, bo jest bardzo dużo różnych powikłań. Dziewczyny mają bardzo dużo.
I to jest bardzo ważne. Ja nie mam niestety opakowania, więc Wam nie polecę tych, które używam, ale może dam Wam do nich link po prostu w opisie filmu. O tak, albo przypnę komentarz, zobaczymy. Tak czy siak możecie gdzieś tutaj u dołu filmu, na dole filmu znaleźć te wkładki, które ja polecam, właśnie takie naturalne, powiedzmy, bezpieczne, o tak, przede wszystkim ekologiczne, czy tam bioeko, które od już dłuższego czasu stosuję, w latach bym powiedziała. Właściwie może 2 lata, nie wiem kiedy one się pojawiły, ale od kiedy tylko się dowiedziałam, że są na rynku, to z nich korzystam.
Nie. Tak, i są bardzo dobre.
I są bardzo dobre, bo babcia używa dokładnie tych samych.
Czasami trzeba użyć.
Czasami trzeba użyć. Ja nawet lubię dla higieny po prostu nawet na co dzień, chociaż dobra, już akurat to jest kwestia indywidualna, więc powiedzmy sobie, że czy używamy na co dzień, czy używamy tylko w takich sytuacjach.
No. <laughs> Każda według swoich potrzeb.
Właśnie tak. No dobrze, to ja Ci bardzo dziękuję.
No bardzo cię proszę.
Super sobie poradziłaś, naprawdę, widzisz, nie było tak strasznie. <laughs> Super.
No dzisiaj jakby no nie jest to dla mnie tematem tabu, umiem z tym rozmawiać, o tym rozmawiać, także kiedyś było dużo gorzej.
Tak, to jest bardzo ciekawe. Tak, jest to bardzo ciekawe i warto mieć tego świadomość, żeby jeszcze raz, jeszcze bardziej docenić nasze dzisiaj.
Tak, to co mamy.
A tymczasem subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie. Ja tutaj mam dwóch stworów i ja nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Pocałować.
<laughs> Jakkolwiek to wyglądało.
O, bubunia.
Bubunio, bubeczko nasze.
I podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego.
Do zobaczenia.